Tutaj gra. Nie lubię na Ała, nie lubię.
Nie lubię właśnie takiego.
Mecz będzie tu na pewno o tej samej godzinie co teraz. A jak będą chcieli przekładać, to niech sobie na żądanie przekładają, bo ja im nie będę na niedzielę ten. Oni tylko w niedzielę grają, a Rafał mi to mówił, że oni wszystkie mecze przekładają.
Ładnie uderzył.
Ale ładnie, skurzył, co?
To mój ojciec ma 53, kurwa. Kurwa, o wiele lepiej wygląda. Też jest kozakcem
Do niego wyszło spokój, do końca, ta presję wybierał. Razie mówię, zaraz ci kartkę dam. Kurwa, minutka, zaraz ci
Brawo ja. Nie tam czysto, to tam wie.
Kurwa, rozjebie tam wszystkich, nie?
Bije wszystko.
Jest
No Cristiano i Messi w sensie. No na razie wiesz.
Na razie kurwa.
Nie ma faworytów. Dopisali jakichś dwóch chłopów po 15 lat. Bo oni dużo mają też. Dawaj, ładuj! Ładunek! Widzisz, Jacun?
Słuchaj się tutaj nas, to jest.
To jest siódemka, nie? To jest siódemka w sumie, nie?
Dwie bramki. Tutaj tą jedną i tą drugą, co się w polu karnym kiwał. No dwie to takie.
No ja, ale co zrobisz, no taki mecz, kurwa. No ja go tam nie obwiniam.
Aczkolwiek
I tak sobie dobry mecz zagrał.
pierwszy raz to wiesz.
Pierwszy raz, to po pierwsze, jakby go nie było, to by nie było zmian. Jacun! Kto podawał?
No ja pisałem do Mario wczoraj, ale widać pisał do robotę dzisiaj. O kurwa, Jacek kończy mecz.
Razu chcę drugą pisać.
To oszczędny, kurwa. No chuj, no tak kurwa złota nie zrobimy, to my sobie zdenerwowany kurwa właśnie. No, wszystkich raczej nie. MVP to dostanie pewnie wszystkich, jak wygrają.
Jak będą mieli mistrza, to tak.
Jak będą mieli mistrza i odkrycie sezonu, nie? No to już wiadomo, to pewnie też Szufladki, kurwa.
To Łękowski pewnie, pierwszy jego sezon.
Kto mu podawał?
Pójdź tam wiadomo.
Dopiero 19.
19 tylko?
No się kończy mecz, nie? A to mistrz. Wariacki dziewczyny. No.
No
Całe boisko. Teraz patrzyłem, to tak naprawdę. Do tyłu to no nie ma jakiegoś to nie mieli siły, nie?